Dzień dobry, Anna Wiejak, magazyn Optyka Schumana. Dzisiaj gościmy w gościnnych progach Akademii Zamojskiej u pana rektora, profesora Pawła Skrzydlewskiego. Witam serdecznie, panie profesorze.
Witam panią redaktor i wszystkich widzów, słuchaczy tej audycji.
Panie profesorze, nie sposób zrozumieć tego, co się dzieje współcześnie na płaszczyźnie politycznej, społecznej i gospodarczej, jeżeli się nie sięgnie do dekonstrukcji Jacques'a Derridy.
Oczywiście ten filozof, no właściwie trzeba by było powiedzieć myśliciel raczej niż filozof, ogromnie wpłynął nie tylko na teorię literatury, ale też na politykę, pojmowanie kultury, wychowania. Jego wpływ generalnie trzeba postrzegać jako negatywny. Dlaczego? Dlatego, że stoi za nim pewnego rodzaju forma negacji rzeczywistości, porządku, kosmosu, świata jako czegoś, co jest uporządkowane. U podstaw dekonstrukcjonizmu istnieje przekonanie o tym, że istnienie porządku, samej prawdy jest pewnym czynnikiem wręcz totalitarnym, zabierającym wolność. A to jest według Derridy największy zamach na człowieka, na, na, na kulturę. Dlatego dekonstrukcja jawi się tutaj jako pewna metoda działania, która ma doprowadzić do jakiegoś wyzwolenia, uwolnienia i w istocie rzeczy no, rozbicia całej rzeczywistości na pierwotne elementy, z których dowolnie już będzie się wszystko układało po swojemu, według oczywiście jakiegoś wcześniejszego planu. Ta koncepcja, ta forma myślenia, ona jest niebezpieczna z wielu powodów, dlatego że staje się pewną metodą życia duchowego człowieka, to jest jedna rzecz, pewnym elementem także ideologicznym, który stanowi podstawę dla praktycznego działania. A w praktyce jest to po prostu zwyczajnie wprowadzanie bałaganu i nieładu, nieładu. Tutaj, starając się jakby zrozumieć źródła tego podejścia, oczywiście w ostatecznym rozrachunku trzeba by było wskazać na pewne elementy religijne, bo u podstaw tego wszystkiego będzie no, to zawołanie diabelskie non serviam. Nie będę służył, bunt wobec w ogóle Boga jako kogoś, kto jest nie tylko Panem, ale i Stwórcą świata w całym wymiarze, z jego porządkiem, z jego ładem i także z celem, który nadał całemu kosmosowi, każdej rzeczy, która istnieje. Jest tutaj w tym podejściu dekonstrukcji, dekonstrukcyjnym Przede wszystkim negacja i samej natury, i samego ładu, i Stwórcy, i jego obecności w postaci właśnie zamysłu rzeczywistości, w sposób szczególny właśnie celowości. To oczywiście na, na bazie jakby czysto intelektualnej można czynić, ale pamiętajmy o tym, że nasze słowa, nasze myśli, nasze teorie nie zmieniają rzeczywistości. Ona jest niezależna od naszego widzimisię, naszego poznania. Rzecz jest w tym, żebyśmy jako ludzie mogli się ubogacać prawdą świata, dobrem świata, pięknem świata i w ten sposób budowali swoją racjonalność i dawali też podstawy dla kultury, w której, jakby to powiedzieć, jest to poszanowanie tego porządku pierwszych praw rzeczywistości. Jeśli tego nie będziemy czynić, z całą pewnością no, narazimy sami siebie na wiele, wiele nieszczęść i to nieszczęście największe, jakim jest nieosiągnięcie celu ludzkiego życia, co w praktyce w języku religijnym nazywa się byciem w rzeczywistości piekła.
Rzeczywistość piekła rzeczywiście była Derridzie bardzo bliska. On tak naprawdę nie krył tego w swoich wywiadach, że to, co robi, jest złe. Nie kry... Kiedy został zapytany przez, na, który, na jednym ze spotkań, co ma do powiedzenia o miłości, powiedział, że ja nie mam nic do powiedzenia o miłości. I to jest bardzo znamienne. To w zasadzie ten brak miłości, rozumiany jako caritas oczywiście, definiuje całą jego filozofię.
Pamiętajmy o tym, że miłość jest w istocie rzeczy pewną odpowiedzią na poznane dobro. Jest pewnym ruchem w stronę dobra, bo dobro ma moc przyciągania, właśnie budzenia miłości. Są różne dobra, są różne sposoby poznania dobra przez człowieka, ale miłość jest tą wszystko dynamizującą siłą, tak jak mówił święty Augustyn, która jakby ciąży i, i porusza wszystko. No, trudno tutaj polemizować z poglądem Derridy, że on w sobie nie ma miłości i nie ma nic do powiedzenia na temat miłości. Prawdopodobnie tak by było. Tak było faktycznie. Natomiast z perspektywy zdrowego rozsądku, z perspektywy, jakby to powiedzieć, naszej ludzkiej, trzeba powiedzieć, że no, Jakaś negacja na miłość, miłości, czy to miłości w postaci filia, czyli tej miłości przyjacielskiej, czy miłości w postaci caritas, czy, czy miłości w postaci dilectio, także miłości tej erotycznej, która jest spowodowana dobrem przyjemnym, jest zazwyczaj jakąś wielką drogą do nieszczęścia. Dlaczego? Dlatego, że dobro, które osiągamy dzięki miłości, które spełnia się dzięki miłości, ma moc doskonalenia, umacniania, rozwijania, upełniania, uszczęśliwiania. Tak? Grecy już to rozumieli, wskazując chociażby na pojmowanie szczęścia, eudaimonia. Grecki termin, on, on w istocie rzeczy oznacza właśnie to wejście w dobrostan, we władztwo dobra. I rzeczywiście tak jest, że bez dobra my nie jesteśmy w stanie uzyskać szczęścia, które wcale nie jest tylko stanem takim emocjonalnym, ale jest właśnie tym stanem udoskonalenia przez dobro. No, jakiś, jakiś dramat ludzkiego życia zawsze zaczyna się od negacji dobra, od porzucenia dobra i efekt ten no, zawsze jest jeden: obumieranie, śmierć i słabość, bo to jest zawsze skutek. Człowiek to już oczywiście doskonale wiedział święty Tomasz z Akwinu, cała tradycja filozoficzna z nim związana, jest dobrem sam w sobie, ale jest też kimś otwartym na dobro i to na dobro nieskończone absolutu, i to jest jakby ta siła dynamizująca nas we wszystkich działaniach. Gdyby tej siły nie było, gdyby tej miłości dobra nieskończonego nie było, nie byłoby żadnego naszego działania, nie byłoby tego przyciągania, które jest na co dzień w naszym życiu codziennym. Otóż dekonstrukcjonizm, cała filozofia postmodernistyczna, bo do niej się właśnie tutaj odwołuje Derrida, sam ją tworząc, w istocie rzeczy jest jakimś takim wielkim dramatem. Mnie to do pewnego stopnia przypomina pewne ruchy gnostyckie, które też w istocie negując dobro, fascynując się w złu, w różnego rodzaju potwornościach, widziały jakąś siłę taką katarktyczną. Oczywiście to wszystko jest tylko w dziedzinie projektów, zmyśleń, tak by trzeba było powiedzieć, rojeń nawet intelektualnych, czasami dość elokwentnych myślicieli, ale to nic nie ma wspólnego z realnym naszym ludzkim życiem, które wymaga właśnie dobra, od dobra tego materialnego, jakim jest pokarm, woda, skończywszy na dobrach duchowych, takich jak przyjaźń, jak właśnie prawda, jak właśnie piękno.
Bez tych rzeczy umieramy. I no, nasza droga jest raczej odwrotna do dekonstrukcjonizmu. To jest droga poprzez poznanie, afirmację prawdy świata, dobra świata, piękna świata, do jakby naszej twórczości i to tej twórczości, która ostatecznie otwiera nas na nieskończoną pełnię bytu, czyli na, na samego Boga, na absolut.
Problem w tym, że o ile my tutaj siedzący zgromadzeni, bo jest tu nas trochę więcej, zapewne nie przyjmujemy tych rojen intelektualnych Derridy jako stan faktyczny, ale chciałam zauważyć, że jednak stały się one jednym z filarów tej neokomunistycznej rewolucji obok trockizmu Altiero Spinellego i neomarksizmu Szkoły Frankfurckiej. Zresztą wystarczy popatrzeć na ideologię gender, która bierze się de facto z Derridy również i z tego, co uczynił z rodziną, jego koncepcji rodziny i jego podejścia do relacji międzyludzkich.
Oczywiście na wykorzystanie przez komunizm, neokomunizm, różne jego frakcje tutaj dekonstrukcjonizmu należy patrzeć na te zagadnienia, trzeba mocno zwracać uwagę, ale wydaje mi się, że u podstaw mimo wszystko marksizmu, tego wywodzącego się z nauki samego Marksa jest, tak jak ksiądz Poradowski uczył, satanizm w istocie rzeczy, czyli pewnego rodzaju nienawiść do Pana Boga, która połączona jest właśnie z brakiem jakby nie tylko pokory, ale woli współpracy, służby. To jest efekt pewnej, jakby to powiedzieć, formy pychy. I, i dekonstrukcja się jawi tutaj po prostu jako pewna forma buntu przeciwko Panu Bogu, porządkowi, który stworzył Pan Bóg i który nieustannie w świecie podtrzymuje. Zwróćmy uwagę na to, że to nie tylko, prawda, sam marksizm jako pewna ideologia bardzo niebezpieczna, toksyczna, oddziaływuje nam na różne nurty współczesnej polityki europejskiej, także unijnej, ale także ten dekonstrukcjonizm stoi w dużej mierze za rozwojem chociażby transhumanizmu, który też negując istnienie porządku, w ogóle piękna ludzkiej natury, no, zmierza do właściwie do budowy nowego człowieka, lepszego w cudzysłowie człowieka, polepszając w cudzysłowie naturę, właściwie się stara ją na początku zniszczyć po to, żeby no, wytworzyć coś według swoich apriorycznych często konceptów. To zazwyczaj przynosi zawsze śmierć.
To jest jeden z elementów myślenia utopijnego, a jak wiemy, utopie, tak jak uczył tego pan profesor Henryk Kiereś, zawsze mają swoje gilotyny, czyli narzędzia do likwidacji niepasujących do utopii, prawda? Więc w narodowym socjalizmie nie pasowali do, do utopii właśnie nie Aryjczycy. W bolszewizmie wszyscy, którzy nie, pole, nie, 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 nie byli robotnikami i tak dalej, i tak dalej. Każda utopia ma swoją gilotynę, ale to nie tylko to, ma także swój język właśnie taki militarny, który no niestety stygmatyzuje ludzi, czyni właśnie straszliwe podziały. Często te podziały są utajone, pokierowane poprawnością polityczną.
Takie différence pisane przez A, to tak gilotyna, prawda, na słownictwo europejskie. I ta gilotyna okazała się skuteczna, dlatego że jeżeli spojrzymy sobie do unijnych dokumentów, to tam jest pełno nowomowy, pełno jest znaczeń starych, którym nadano nowe, nowe brzmienie, nową zawartość.
Mhm.
I przez to przeciętny człowiek ma naprawdę poważny kłopot, żeby, żeby zrozumieć, co tak w ogóle się wokół niego dzieje.
Oczywiście, że tak. To niezrozumienie prawa myśli socjologicznej, politycznej, kulturowej, która płynie ze strony właśnie zainfekowanej tymi aprioryzmami Unii Europejskiej czy, czy różnych agend światowych, dzisiaj niestety się pogłębia z racji chociażby oderwania normalnego człowieka, przeciętnego człowieka od kontemplacji natury, przyrody, prawda? Więc mój, ja zawsze taki przykład daję, dziadek, który nie miał wykształcenia jakiegoś szczególnego, kilka klas szkoły powszechnej, przedwojennej, miał kontakt ogromny z naturą, z przyrodą. On wiedział, że żeby zebrać zboże, trzeba je zasiać. No nie wystarczy zasiać, trzeba wcześniej zaorać. Musi być woda, dobrze by było wy, wy, wyrzucić na, na pole obornik. Jak będzie woda, jak się zasieje, jak to wszystko wzejdzie, jak nie będzie burzy, to pojawi się normalne zboże. Nawet jak je zniesiemy do stodoły, to nie wiadomo, czy myszy nie zjedzą, czy pożar się nie pojawi. On miał kontakt z rzeczywistością. Czytał świat, a z, czytając świat czerpał jakby te pierwsze zasady tożsamości, niesprzeczności, wyłączonego środka, racji dostatecznej, celowości. Czyli to wszystko, z czym Derrida walczy jak może i cały dekonstrukcjonizm, prawda, walczy jak może. No, dla mojego dziadka te tezy Derridy byłyby dowodem tego, że człowiek stracił zmysły lub też za dużo spożył jakiejś substancji, był odurzających, tak sądzę. Natomiast dzisiaj niestety młodzi ludzie, którzy spędzają tam siedem, osiem, dwanaście czasami godzin w świecie wirtualnym, oni tracą kontakt z prawami rzeczywistymi, prawdziwymi, normalnymi. I tacy ludzie stają się bardzo podatni na różnego rodzaju manipulacje, instrumentalizacje i ideologie, które są po prostu zwyczajnie formą zniewalania, niszczenia. Pierre Torel, jeden z takich dominikanów, znawców świętego Tomasza z Akwinu, Francuz, kiedyś zwrócił uwagę, słusznie zresztą, na to, że ta forma ataku na człowieka, która dzisiaj ma miejsce, chociażby w postaci dekonstrukcjonizmu, jest w istocie rzeczy taką utajoną formą nienawiści samego Pana Boga. Dlaczego? Dlatego, że diabeł, tak Torel za Tomaszem tłumaczył, doskonale wie, że Chrystus Pan zmartwychwstał i zwycięstwo Chrystusa jest nieodwracalne, ostateczne, jedyne. I człowiek noszący obraz i podobieństwo Pana Boga jest dla diabła takim, jakby to powiedzieć, łatwym przedmiotem ataku i szyderstwa z Pana Boga, bo no, diabeł już nie może uderzyć Pana Boga, prawda, bo już przegra, więc on się cieszy, bijąc jakby w obraz, niszcząc człowieka, ludzkie życie, naturalne formy przekazywania tego życia, naturalne formy rozwoju wspólnot ludzkich. To jest po prostu zwyczajna dewastacja, która jest spowodowana no, w ostatecznym rozrachunku jakąś taką formą nienawiści. Nie tylko do człowieka, ale i do Pana Boga.
Niszcząc nie tylko prawo, ale również prawo naturalne.
Oczywiście, że tak. Pamiętajmy o tym, że prawo naturalne jako wpisana w stworzoną rzeczywistość mądrość Boża, odwieczna, wszystkim kierująca, staje się, jest zawsze tym, co jakby sprawia życie, ruch, porządek w świecie. My jako ludzie, mając rozum, możemy ten porządek czytać, możemy z tym porządkiem współpracować, możemy ten porządek chronić, po swojemu także doskonalić, wykorzystywać należycie. No ale do tego...
Ale dekonstrukcja to jest potworny atak na rozum ludzki.
Oczywiście, że tak. U podstaw tego ataku jest taki sofizmat, który też trzeba tutaj jakoś przedstawić. On często bywa przedstawiany właśnie tak, że rozum ludzki był podstawą tworzenia różnego rodzaju projektów, które okazywały się być projektami totalitarnymi, złymi. Więc ze złem trzeba walczyć, a najlepszą metodą walki ze złem jest walka z rozumem, bo jak się rozum zniszczy, no to zniszczy się te wszystkie totalitarne projekty. Jest to oczywiście sofizmat, czyli pseudomądrość, która do niczego dobrego nie prowadzi. Oczywiście zło ma swoje wsparcie w, w zdeprawowanej woli, w zdeprawowanym także rozumie, generalnie w człowieku. I inteligencja może służyć także złu, bez wątpienia, ale nie jest winien tutaj rozum, ale właśnie ten, kto używa go do czynienia rzeczy złych. Dlaczego? Dlatego, że to już święty Tomasz, czy bardzo mocno w naszej kulturze ojciec Jacek Woroniecki podkreślał, wola ma moc panowania nad rozumem. Może powiedzieć rozumowi człowiekowi: nie myśl o tym, albo myśl o tym natychmiast, analizuj to. Nawet jeśli, e, prawda, rozum tutaj podpowiada jako prawy, e, że, że, że to jest niewłaściwe, ale mo- możemy dokonać takiego swoistego gwałtu na, na rozumie, na swoim sumieniu. Przecież to się wszystko dzieje. E, obserwujemy to także u siebie i u innych ludzi. I ten, ten, ten gwałt ostatecznie on prowadzi do właśnie niszczenia w człowieku rozumu, prawda? A człowiek bez rozumu jest czymś gorszym od zwierzęcia. Tak twierdził Arystoteles, Cycero, cała tradycja klasyczna. I bez wątpienia to jest prawda. Święty Tomasz z Akwinu w wielu miejscach pokazywał, że to, co czyni człowieka człowiekiem, tak naprawdę jest właśnie ten prawy rozum, który złączony z prawą wolą daje człowiekowi władztwo nad sobą samym, ale i także możliwość poznania zamysłu Stwórcy, który, który, który możemy w swoim życiu przyjąć i jakoś realizować.
Kiedy Jacques Derrida wysunął swoją teorię dekonstrukcji, została ona bardzo krytycznie, mocno krytycznie przyjęta przez środowiska naukowe, które dostrzegały w niej zagrożenie. Co się stało, że nie minęło kilka lat i nagle środowiska naukowe zachłystywały się tą teorią, a sam Derrida miał wykłady na uniwersytetach całego świata?
Ja pierwszy raz y, słyszałem o Derridzie jakieś trzydzieści parę lat temu w czasie moich studiów filozoficznych, które jeszcze rozpoczynały się w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Zwracano uwagę na y, tego typu pomysły. No, proszę zwrócić uwagę, no, dlaczego ludzie chorują. No, chorują dlatego, że nie są zdrowi, a nie są zdrowi dlaczego? Dlatego, że bardzo często niszczą swoje zdrowie. Jeśli intelekt człowieka, jego wola, życie społeczne karmione jest różnymi toksycznymi rzeczami, a to ma miejsce, jeśli się odchodzi od zdrowych zasad, no to nic dziwnego, że się zaczyna chorować. Tak istnieje również choroba duchowa, którą reprezentują właśnie, właśnie te pseudofilozofie, bo to tak by trzeba było powiedzieć, do których bez wątpienia zalicza się postmodernizm, który no, sam siebie prze, przejawia jako działalność wyzwoleńczą, ozdrowieńczą, uwalniającą. Tymczasem w praktyce jest to tylko forma właściwie dewastacji, ruin.
Jeszcze pseudofilozofię, czy może już ideologię?
Myślę, że jedno i drugie, bo co to jest pseudofilozofia? To jest coś, co filozofią nie jest i filozofię udaje. Idąc za bardzo ciekawym rozróżnieniem pochodzącym od pana profesora Henryka Kieresia, możemy powiedzieć, że dziś we współczesnej kulturze w świecie zachodnim mamy kilka takich podrób pseudofilozofii. Pierwszą jest mitologia, czyli narracja, która nie ma żadnego, jakby to powiedzieć, rzeczowej podstawy, a jest dziełem wyobraźni, fantazji różnego rodzaju ludzi, którzy mają łatwość łatwego, <laughs> czasami przekonywującego gadania. Prawda? Mity to są opowieści, za którymi nic nie stoi. Czasami są jakoś przystające do rzeczywistości, ale najczęściej to są rzeczy niesprawdzalne, fikcyjne, które po prostu nie są prawdziwe. Także to jest to. Ideologie to druga podróba filozofii, pseudofilozofia. Czym jest ideologia? Jest właściwie zespołem informacji, które stanowią podstawę światopoglądu i praktycznego działania. Bez wątpienia marksizm, w dużej mierze także liberalizm jest taką ideologią. Ideologie, tak jak pamiętamy z historii, pojawiają się jako pewien substytut edukacji i wychowania. To za sprawą Destutt de Tracy, jednego z ministrów, który uczynił z ideologii pewnego rodzaju narzędzie władztwa nad człowiekiem, tylko tak sprytnie zorganizowane, żeby, jakby to powiedzieć, nie dawało szansy właściwie rozpoznania, że mamy do czynienia z ideologią, więc implementują różnego rodzaju idee do głów, zwłaszcza ludzi młodych, szkoły, różnego rodzaju środki masowego przekazu, by potem w odpowiednim czasie spowodować połączenie się danej idei z drugą ideą. To też następuje na skutek pewnych politycznych decyzji i w ten sposób się manipuluje ludźmi. No i utopie.
Trzecia właściwie podróba filozofii. Bardzo wielu filozofów tak, to, tak, tak, tak naprawdę to tylko twórcy utopii, czyli pewnych projektów budowy raju na ziemi. Najczęściej te projekty są aprioryczne, czyli oderwane od rzeczywistości, nie mają nic wspólnego z porządkiem naturalnym, prawdą. I te <clears throat> utopie najczęściej są nie tylko bezbożne, ale i ateistyczne, wrogie wobec religii. <coughs> Przepraszam.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu.
Pozdrawiam.
Do zobaczenia.